O co chodzi w WyregulujSię w tych warsztatach? Chodzi o wyregulowanie wnętrza autonomicznego układu nerwowego i my to robimy ćwiczeniami i procesami. Troszkę z pogawędki, reszta to są procesy, które ja prowadzę. I ja nie jestem w stanie Wam powiedzieć, w którym momencie co się odepnie, jakie słowo padnie, z czym się skojarzy. Odpinają się zapięte w ciele emocje, uwalniają i dzięki temu reguluje się autonomiczny układ nerwowy. A wyregulowany autonomiczny układ nerwowy to więcej spokoju, wyciszone myśli, więcej akceptacji i zrozumienia, to odkrywanie siebie, to lepsze relacje z ludźmi, to powrót do zdrowia. I na warsztatach WyregulujSię najszybciej czujecie różnice w ciele, czyli konkretne dolegliwości mijają albo znacząco się zmniejszają. I to jest to, co ja najbardziej lubię. Efekt w tu i teraz, natychmiast, bez czekania. <laughs> Zapisz się, bądź stacjonarnie lub online na WyregulujSię. planetasoni.pl.